sixty-five.
Sześćdziesiąt pięć.
Sześćdziesiąt pięć.
Negation two.
Przeczenie. Dwa.
Przeczenie. Dwa.
Is the ring expensive?
Czy ten pierścionek jest drogi?
Czy ten pierścionek jest drogi?
No, it costs only one hundred euros.
Nie, kosztuje tylko sto euro.
Nie. Kosztuje tylko sto euro.
But I have only fifty.
Ale ja mam tylko pięćdziesiąt.
Ale ja mam tylko pięćdziesiąt.
Are you finished?
Jesteś już gotowy? Gotowa?
Jesteś już gotowy? Gotowa?
No, not yet.
Nie, jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie.
But I'll be finished soon.
Ale zaraz będę gotowy. Gotowa.
Ale zaraz będę gotowy, gotowa.
Do you want some more soup?
Chciałbyś, chciałabyś jeszcze zupę?
Chciałbyś, chciałabyś jeszcze zupę?
No, I don't want any more.
Nie, już nie chcę.
Nie, już nie chcę.
But another ice cream.
Ale chcę jeszcze loda.
Ale chcę jeszcze loda.
Have you lived here long?
Mieszkasz tu już długo?
Mieszkasz tu już długo?
No, only for a month.
Nie, dopiero miesiąc.
Nie, dopiero miesiąc.
But I already know a lot of people.
Ale znam już wielu ludzi.
Ale znam już wielu ludzi.
Are you driving home tomorrow?
Jedziesz rano do domu?
Jedziesz rano do domu?
No, only on the weekend.
Nie, dopiero w weekend.
Nie, dopiero w weekend.
But I will be back on Sunday.
Ale wracam już w niedzielę.
Ale wracam już w niedzielę.
Is your daughter an adult?
Czy twoja córka jest już dorosła?
Czy twoja córka jest już dorosła?
No, she's only seventeen.
Nie, ona ma dopiero siedemnaście lat.
Nie, ona ma dopiero siedemnaście lat.
But she already has a boyfriend.
Ale ma już chłopaka.
Ale ma już chłopaka.